Jak pani sobie wyobraża idealny Dzień Kobiet?
Z mężczyzną przy boku. Wydaje mi się, że wystarczy. Nie musi być kwiatek, nie musi być nic słodkiego, ważne, żeby był on.
I teraz trochę pytanie z innej beczki. Czemu kobiety trudno zrozumieć?
To jest zależne, wydaje mi się, od charakteru każdej kobiety. No i jest ciężko zrozumieć z tego względu może, że jesteśmy, tak jak mówię, inne charakterami, trochę nerwowe nieraz, trochę szalone i niezrozumiałe, dlatego myślę przez mężczyzn. Mężczyźni są tacy bardziej stonowani, spokojni.
Dlaczego trudno zrozumieć kobiety?
Tak, dlaczego trudno zrozumieć kobiety?
A ja mogę to samo zapytać, dlaczego można trudno zrozumieć mężczyzn.
Właśnie,
Ja myślę, że to wynika z mentalności po prostu, że kobiety są inne, a mężczyźni no są inni.
No a w takim razie czemu kobiety zawsze stroją fochy, czemu nigdy nie mają się w co ubrać? Umieją panie to wytłumaczyć?
Dlatego, że kobiety mają dużo wymagania.
No właśnie, i kobiety bardziej zwracają uwagę na wygląd, na to, żeby się podobać i w ogóle, no a faceci no to piwko, meczyk i już są szczęśliwi, prawda?
Powinien wyglądać idealny Dzień Kobiet.
Ja myślę, że mężczyzna powinien przygotować mi romantyczną kolację i bukiet kwiatów mieć dla mnie i bym była najszczęśliwszą kobietą na świecie. Tyle tylko chcę.
Teraz pytanie z innej beczki. Teraz pytanie z innej beczki. Jak pani myśli, czemu trudno zrozumieć kobiety?
Bo mężczyźni są niedomyślni. Przecież wiadomo, oczywiste rzeczy się nie mówi, prawda?
Cóż, no chyba spędzony z ludźmi, którzy po prostu są nam najbliżsi.
Nie, dużo seksu.
I tyle. No dobrze, idziemy. Dziękujemy bardzo.
Wspaniały spacer, wspaniałym facetem, kolacja. I to myślę, że wystarczyłoby.
Kobiet.
Idealny Dzień Kobiet tylko z tym mężczyzną. I tylko w Krakowie.
I z konfetti.
I w jaki sposób pani wyobraża sobie ten dzień?
Wstaję rano, patrzę w lustro, mówię sobie, że jestem piękna. Ubieram najlepsze ciuchy, idziemy na kawę, dostaję Napoleona, <laughs> po czym idziemy do kina. No a reszta jest słodką tajemnicą.
Że w Dzień Kobiet powinna kobieta nic nie robić. Od tego są mężczyźni, żeby po prostu urządzili ten jeden dzień w roku dla kobiety. I tak jak umią, bo nie każdy mężczyzna potrafi po prostu się solidarnie wziąć do danej pracy domowej. I uważam, że to by był największy prezent, jaki może istnieć.
Czy wyobraża sobie pan świat bez kobiet?
No nie za bardzo.
A czego by panu najbardziej brakowało, gdyby tych kobiet nie było?
Brakowało, gdyby nie było kobiet? No myślę, że nie wiem, takiego ich ciepła, ich podejścia do życia. No miłości też na pewno, bo nie gustuję w facetach, wybaczcie.
No jak to tak sami faceci na świecie? Bezsensownie w sumie. Tego, że można sobie wyjść z kobietą, pokazać się z nią, że wtedy, kiedy trzeba, to przytuli, kiedy trzeba, to powie dobre słowo.
No są kochane ogólnie. No.
No myślę, że wiecie, o co chodzi.
Czy wyobraża sobie pan świat bez kobiet?
No to nie ma takiej opcji, bo być może nie rozumiemy się tak dobrze z kobietami, ale zawsze prowadzimy z nimi wojny jakieś tam, no ale jednak dzięki nim mamy jakieś takie swoje wewnętrzne, możemy prowadzić swoje refleksje na różne tematy i nie jesteśmy sami. Możemy się dla kogoś starać.
A gdyby tych kobiet jednak zabrakło, czego by panu najbardziej brakowało?
Nie mogę powiedzieć, że narzekania, bo to może nie, ale zabrakło mi na pewno tej bliskości drugiej osoby, bo chłop z chłopem to jakoś nie bardzo. <laughs> No ale ta druga osoba zawsze jakieś uczucia, coś ciepłego.
I mamy taką jedną prośbę do pana. Czy mógłby pan zagrać dla kobiet?